Halo, dzień dobry.
Fajna fabuła.
<laughs> Nie przerywaj mi. Halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na mapie lodowej. Zagramy sobie dzisiaj Deathruna. Sprawdzimy, kto jest lepszym bunny hopperem z nas. Ale oczywiście, żeby nie było tak łatwo, jeden będzie skakał, drugi będzie temu drugiego przeszkadzał. I zobaczymy w sumie, po ile razy se kto poskacze. Tam się już Memfis rozpędza. Dobra, go.
Wiesz, że <laughs> nawet bez terrorysty nie przejdziemy tego.
Dobra, kurwa. Jak nie przejdziemy, przejdziemy. Patrz. Ja cię kurde nie dogonię, to jest najgorsze. Chyba, że se też tu będę skakał. A ustawiłeś tę komendę, żeby nie wywalało? No jak uciekł, no.
<laughs> Nie.
No to właśnie, kurwa.
Jak ona była? P, autokick, Z.
Tak, MP Autokick. Memfis już raz bana dostał na swoim serwerze? Dobra, to ci odpuszczę, leć dalej. Bo chcę zobaczyć w sumie, co jest dalej. Gdzie ty tu będziesz gdzieś. Dawaj, dawaj. Ja tu czekam już na drugim wave'ie. O kurwa, zrobi mi w chuja.
<laughs> Kurde, ty, no nie!
<laughs> Sam się ograł. Dobra, easy 1-0 dla mnie.
Dobra, to teraz będę oszukiwał troszkę.
Nie, nie, nie surfujesz, kurwa.
<laughs>
Wtedy tak będziemy za łatwo to przechodzić.
Czemu?
No za łatwo to będziemy przechodzić. No. No i w sumie i tak się wyjebisz i tak. O, prawie się wyjebał.
O kurwa.
No, no, no. Się sam na łeb porobisz. Dobra, skacz se, ja idę na tą drugą już, bo naprawdę chcę zobaczyć, co jest dalej. Czekaj, to jest cofnięcie się?
No nie!
Nie, no nie wierzę w ciebie, kurwa, no.
<laughs> Nie chce mi się czekać na tę platformę.
Dobra, easy 2-0 dla mnie. No jak na razie Memfis... No.
Tam tak się nie da wygrać. <laughs>
Nie wygrasz. No, <laughs> co nawet z respa nie wyjdzie, dobra. 3-0, trzecia minuta odcinka, no elegancko. Szybki odcinek, dobra, na razie po 5 razy.
No to... <laughs>
Jak będzie po 0, to...
Ja 1000 FPS-ów potrzebuję, jak 1.6.
No, mogliśmy tak...
<laughs>
Myślałem, że się znowu wypierdolisz. Kurwa.
Nie, dobra, skacz tam, ja naprawdę idę na tą drugą. Jak się znowu wyjebiesz w tym samym miejscu, to ciebie nie wierzę. Ja ci takie fory daję, chcę ci dać to przejść. Leci, leci. O, patrz, zatrzymał się.
<laughs> A to jest jakaś pułapka w ogóle? Co robi?
No jest, mogę sobie tu nacisnąć, byś spadł, ale chuj, idź dalej. Dalej ci będę przeszkadzał. O, tu przy tym ci będę przeszkadzał.
No to się rozpędzić nie da.
No, kurwa. Zbejtował mnie. Zaraz już cię nie dogonię raczej. No. Kurwa, on już tam jest. Nie! Kurwa, przejdzie to! No nie, przeszedł.
Lol. <laughs> Łatwo.
Dobra. To na wupy? Ej, a wiesz co? Ja zooma nie mam.
Jak nie?
Sobie zbindowałem. Skok. No scope'y jadę.
<laughs> Ja też. Dobra, nie da się tak. Trzeba podejść. <laughs>
O!
Co ty gadasz, kurde?
4-0, 4-0 dla mnie. <laughs> Łatwo.
Jak wygrałem przeszłą mapę.
No ale zabiłem cię, to się nie liczy.
<laughs> Ty, to tam był chyba opcja zabij bez tego, bez dawania broni TT-ką.
No było coś. Dobra. Fajnie, 5-0. Zmiana stron. Teraz ja idę do CT.
Trzeba dać fory.
5-0 dla mnie. Zobaczymy, czy ja przejdę cokolwiek, czy się wypierdolę tak samo jak Memfis 3 razy w tym samym miejscu.
Nie, bo tu masz większą cierpliwość ode mnie. <laughs>
<laughs>
Nie, może się mapa zmieni.
Nie gadaj. Dobra. Dobra. A będziesz mi pułapki otwierał?
No tak. <laughs> Chyba.
Ej, ja za małego sensa se ustawiłem.
Ja. Co robią te pułapki w ogóle?
Ja mam za małego sensa. No nie, <laughs> że ja muszę sensa sobie większego ustawić. Sensitivity 5. O, teraz będzie mogę.
Co robią te wiatraki, kurde?
Te wiatraki spychają.
Jak Sensitivity 5? <laughs> Ja lecę normalnie, 1,20.
No ja no No Jezu, nie, ja to nie, ja nie mogę się obrócić, mam za mało miejsca. Dobra, teraz jest git.
O kurwa. <laughs> Ale wyjebałem ścianę.
Ty tu mi w ogóle odpaliłeś tę pułapkę chociaż raz?
Nie, ja ci co dwie odpalałem, bo jestem dobrym kolegą, a ty mi wszystkie odpalasz. Kurwa! <laughs> Porobiłem się na łeb! Sam! Ale coś mnie laguje, Memfis.
Nie no, szybciej ci idzie niż mi.
Nieprawda.
No, laguje ci, masz 70 pingu.
<laughs> Dobra. Ja tu fokus. No odpaliłbyś to.
O.
A! No nie! Kurwa, czemu ty mi wszystkie pułapki odpalasz? Ja ci odpuszczałem tę pierwszą ten.
No, odpaliłem ci wszystkie, ale ten... Zanim byłeś przy nich.
No tak, tak, kurwa. I widzicie? Widzicie? Kurwa, ja mu takie fory daję, a on tu na tryhardzie leci, kurwa.
I gadasz.
Nie da przejść. Kurwa!
Nie wiem, że to przeżyjesz.
<laughs> Co? No nie! Kurwa. Jak licznik od wody się zakręciłem. No ni. 4-0.
Spacki na muchy.
O kurwa, <laughs> nie zmieściłem się w drzwi. O!
To jest właśnie to jest ta najgorsza pułapka, nie?
Hocłem. <laughs> No, w sumie tak.
A.
Aha!
<laughs> Ale gunwo.
A! Nie! Nie doleciałem! Kurwa, dobra.
No mówiłem, nie dojdziemy do końca. <laughs>
Nie no, ty chociaż doszłeś, nie? No to co, jeszcze po dwa razy? Czy po trzy? Po dwa jeszcze. Po dwa razy jeszcze, a jak nie, to potem sobie zrobimy jakieś.
Kurwa. A jesteśmy... Kurwa, nie mogę tego rozwalić. Nazwę odcinek jesteśmy rakami w CS:GO, kurwa.
Ty, do tyłu się szybciej becha robi niż do przodu.
Co się?
Do tyłu się robi szybciej becha niż do przodu.
No robi się szybciej. Ała! Zajebałem w to, ty! <laughs>
O.
No zapierdoliłem mi ten. I mnie zatrzymało. Bang, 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 bang.
Test refleksu.
Ej, no kurwa! <laughs>
<laughs>
Ale tak mówię, nie odpali, da mi przejść chociaż. To chuja.
Mówię, test refleksu, to co ja to.
A jak kurwa zobaczyłem, że to się rozjeżdża, jak już na końcu tego byłem.
<laughs> Że polecisz.
<laughs> Nie, to kurwa, widzę. Ej, no kurwa! <laughs> A już tak na pewniaka zaleciałem. Dobra.
<laughs> Nie, może nie założę ci, jak odpaliłem.
Nie, no nie zauważyłem. Dobra. Idę to TT, jeszcze ty masz dwie próby. <clears throat>
Może nie? <laughs> Teraz będzie.
Nie no, ktoś musi...
Każda pułapka.
<laughs> Nie. Ktoś musi wygrać w końcu, tak?
No już byłem na końcu przecież.
No ale nie zabiłeś mnie, tak?
<laughs>
Ale dobra, no jak teraz się wyjebiesz dwa razy, to uznam, że wygrałeś.
Tak? A jak wygram?
No, bo byłeś na końcu. No to jak wygrasz, no to wygrasz, no.
Tak?
No. No tak?
I tak, i tak wygram. <laughs>
No tak, tak. Ale cię kurwa, każdą pułapkę ci teraz będę odpadał. Chuju. Dobra, kurwa, skacz se skacz, tu tego kurwa nie przejdziesz. Ja teraz kurwa...
Jak nie, pa.
A co se stoi, będziemy se stać.
Ja nie wiem, jak to mocno.
No bo byłem bardzo mocny. No patrz, kurwa, patrz tego kurwa kozaka, tyłem leci.
No nie gadaj!
<laughs>
<laughs> Ta pułapka jest broken.
No tak.
Czekaj, bind. Mogę się?
Co ty już tam bindujesz?
Nie mogę. Bind, ale jak jest <laughs> lewy przycisk ten strzałki? <laughs> Left arrow?
<laughs> Nie wiem.
A nie left. Bind?
Left po prostu chyba.
Nie, nie left. Nie no, left to obraca mi w lewo.
No to... Nie wiem.
<clears throat> Ty widziałeś w ogóle, że to pingwin na tej mapie jest? Patu. <laughs>
Co jest?
Nic. O kurwa!
<laughs> No i...
Tu dziura jest!
<laughs> Dobra. Bo jesteśmy botami. Czy jeszcze po raz? Ale chyba nie ma.
Można.
No to dawaj jeszcze po raz.
Jak wolisz. <clears throat>
13 minut to akurat jeszcze po raz i...
Tak tego nie przejdzie.
Kurwa! No teraz to przejdziesz chyba.
O kurde.
<laughs>
<laughs> Ale jak ładnie przeskoczyłem tamtą tą platformę, co się rusza.
Nie wiedziałem. No ładnie, ładnie. Dobra. Idę jeszcze raz ja.
<clears throat>
Jak teraz nie przejdę, to znaczy, że Memfis wygrał. Przez to, że mu nie odpaliłem mu tylko 3 pułapki. A on mi kurwa każdą. Tryhard jebany.
Nieprawda.
Prawda? No, dobra, nieważne, nieważne. No także...
Nawet nie widziałem, bo byłem już na następnym.
<laughs> Także to by było na tyle. Co ty zrobiłeś?
Ja nic.
Czemu mi jakiś DEATHRUN Egipt się wczytuje?
<laughs> Nie wiem.
Dobra, ale mniejsza o to. Także dziękuję bardzo za obejrzenie. Memfis jest troszeczkę lepszym bunny hopperem. Przez to, że byłem dobrym, kochanym przyjacielem, najlepszym i mu nie odpierałem wszystkich pułapek, dałem przejść. No, także dzięki wszystkim za obejrzenie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!